Tam było około stu osiemdziesięciu osób, może troszeczkę mniej. Jak wszystkie miejscowości w okolicach Huty Stepańskiej, tak i Parośla była zamieszkana wyłącznie przez Polaków. W lutym czterdziestego trzeciego roku w Parośli zjawili się umundurowani po sowiecku ludzie, którzy kazali sobie naszykować jedzenie, obiad i ucztowali w tejże Parośli po domach. W pewnym momencie ci ludzie, e, zbierając się niby do wyjścia, prawda, e, otoczyli jednak tą miejscowość.